Powracamy w części trzeciej, ostatniej. Aktualnie prowadzi nasza drużyna w drugiej partii 12-11. Po 12. No i proszę bardzo. 13-12 po ataku Urbańskiej, a teraz ponownie Izabela Dziedzic. Dużo bardziej zacięta partia od pierwszego seta. Prowadzimy 13-12. A serwisowy Dziedzic popatrzyła, przymierzyła i zdobyła bardzo cenny punkt 14-12 w drugiej partii. Zmieniła kierunek, dobrze próbowała Iza to zrobić, tym razem nie wyszło, 14-13. Źle to odebrała tym razem pocelowana Paulina po 14. Opuściła w międzyczasie boisko Sandra Pieszała, którą zmieniła Paulina Pachurka. 14-14. Zacięty set trwa. Puszczała mała piłkę i słusznie 15-14 prowadzimy w drugim secie. Dobrze, jak na razie grają siatkarki SKF-u. Dobrze, że daje trener pograć wszystkim. Każda z nich chce się tutaj pokazać na tle na pewno mocniejszego rywala i na razie nie wygląda to źle. Wygląda to momentami naprawdę bardzo dobrze. Po 15. Rywal nie przebacza nieskończonych ataków. 16-15 Karolina Kohut, bezcenny punkt.
17-15, dobra zagrywka Urbański i znów jest szansa na to, aby powalczyć w końcówce partii o kontynuację tej dobrej serii. Wczoraj mecz juniorki seniorki w hali Politechniki wygrała młoda drużyna juniorek. Spotkanie to towarzyskie, tym razem nie bronimy, 16-17. 18-16. Dużo błędów po stronie obu ekip, ale temu służą spotkania towarzyskie, aby je eliminować. Na pewno cenne sprawdzian dla jednych i drugich. Nasza drużyna aktualnie prowadzi w swojej grupie trzeciej ligi. W drugiej lidze rywalizuje zespół z Murowanej Gośliny, który wkrótce przystąpi, tak jak i nasze siatkarki, do rywalizacji w lidze juniorek. 19-16 po ataku Pachurki. I czas. Powrócimy po czasie na końcówkę tego seta.